Witam serdecznie po dłuższej przerwie. Dzisiaj mam przyjemność trenować ze Sławkiem.
Witam bardzo serdecznie.
Sławek już trenuje dłuższy czas na siłowni. Zrobimy krótki trening. Może Sławek powiedz kilka słów o sobie, czym się zajmujesz, bo mogę zdradzić, że Sławek jest raperem i chyba najlepiej zbudowanym w naszym kraju.
Świtał był pierwszy, który łączył tutaj rap i sport.
E, witam wszystkich bardzo serdecznie. E, zostałem zaproszony do odcinka Sebastiana. Nie wiem, z jakich powodów, nie mam jakiejś super formy. E, źle się odżywiam, źle śpię. E, mam inne priorytety na ten moment, ale i tak bardzo mi miło. E, mój staż treningowy około dwudziestu jeden lat. Sporty siłowe wa- e, łączę ze sportami walki od piętnastu lat. E, razem ten miks, to połączenie mniej więcej e, daje taki obraz, jaki widzicie. E, trenuję, nie mam e, jakichś tam większych nałogów. E, ćpam sport, nie piję alkoholu. E, no co, cóż więcej jeszcze mogę powiedzieć. E, startowałem e, e, dla Terminatusa w wyciskaniu sztangi leżąc. E, byłem reprezentantem Politechniki Śląskiej w trójboju siłowym. E, równolegle jeździłem na zawody w brazylijskim jiu-jitsu. E, także cały czas e, sport na wysokich obrotach. E, i, i co? No i tyle o sobie. Mogę dużo mówić, bo miałem jeszcze stypendium spo-, sportowe z Politechniki Śląskiej, także cały czas ten sport jest blisko, blisko mnie i, i no i tyle. Przekazuję tutaj głos prowadzącemu.
No, myślę, że myślę, że będzie miły i fajny, motywujący trening. Dzisiaj przetrenujemy sobie klatkę piersiową, czyli jedną z najlepszych grup Sławka. Miłego oglądania życzę.
Nieprawda. Nogi najlepsze mam. <laughs>
Jestem pieprzonym ćpunem, ćpam to na ostro. Mówią tu do mnie siła, na głodzie jestem non stop. Mówią, że lecę grubo i widzą, że znów mam odlot. Bez tego żyć nie mogę, to jest mój mikrokosmos. Bracie, siostro, to prosty przekaz dla kumatych. To jest jak magnes, nieraz myślę, że nie istnieje nic poza tym. Nie ma opcji, że coś mnie trapi, znów po treningu padam na pysk. Idę do przodu, kiedy ty stoisz w miejscu jak statyw. Wchodzę do klatki, przygryzam szczękę i nie wiem jak ty, ja lubię poczuć to mocne pierdolnięcie. Lewy, prawy, prosty, pod ciosem wchodzę, łapię cię i rzucam cię na ziemię jak pieprzoną P M M N. Gwint, kręcę w dół, zakładam kozacką felgę. Tych pasji mam naprawdę w chuj. Znają mnie ze sportu, z jiu-jitsu, z M M A. Znają mnie z siłowni, wiedzą, że Świtał tu robi rap. I kojarzą mnie z bitem. Wszystko grubymi nićmi szyte. A gdy kobieta spyta, gdzie twoje serce, zostawiłem je na treningach, na macie siłowni w studio, baby. Wylewam pod na matę, wylewam słone łzy. Robię to na sto procent, ładuję prosto w ryj.
Mocny styl, nieważny ring, ulica, klatka. To dla mnie skurwysynu, dziś ludzie będą klaskać. Raz, dwa, raz, dwa, robię wdech, wydech. Kiedy idę do walki, piszą wszystkie cizie. One lubią zwycięzców, ja dziś nim będę. Mój przeciwnik runie jak wieżę World Trade Center. Moja baby trzyma kciuki za mnie, wie co jest do zgarnięcia i wie, że wszystko zgarnę. Rób swoje, przeciwników nie lekceważ. Pięści łamią szczęki, piszczele łamią drzewa. Zawsze na sto procent, nie ma opcji przebacz. Jak wchodzę do walki, krzyczę Ave Cezar. Idę na śmierć i życie, na życie i śmierć. Będę walczył, dopóki serce pompuje krew. Dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą, jesteś zwycięzcą, jesteś zwycięzcą.